Dzień dobry, witam Cię serdecznie. W tym nagraniu powiem Ci, jaki ma wpływ kryzys na zarabianie na wiedzy, na branżę edukacyjną. Kiedy rodzi się kryzys, rośnie zapotrzebowanie na edukację. Mam nadzieję, że tak jak ja, jesteś baczną obserwatorką zmian ekonomiczno-gospodarczych, no i doświadczasz tych w Polsce na własnej skórze. Na pewno słyszałaś, ale i też zauważasz, że ostatni trend wskazuje na to, że zanika klasa średnia. To wszystko wskazuje również na to, że nie wiem, czy zwróciłaś na to uwagę, ale również będzie zanikało zapotrzebowanie na produkty i usługi średniej klasy. Coraz większą grupą docelową będą osoby, które się nie edukują i sobie nie radzą. Co za tym idzie, będą korzystały z materiałów darmowych bądź niskopłatnych, tak samo jak będą się zaopatrywały w niskopłatne, tanie i słabojakościowe produkty na rynku dóbr konsumpcyjnych. Ale nie wiem, czy zwróciłaś uwagę, że w związku z tym rozwija się druga grupa docelowa. To są klienci premium. Ci, którzy oczekują wysokiej jakości i określonych efektów. Kiedy pracuję z moimi studentkami i uczę i konsultuję osoby, które zgłaszają się do mnie na rozmowę, pojawia się ku temu zaskoczenie, a przecież taki wniosek jest dość oczywisty. Wtedy pytam, którą grupę docelową Ty wybierasz, Ty jako ekspertka. Wiele kobiet oczywiście nie czuje się ekspertkami, chociaż przez lata inwestowało i czas, i pieniądze, i krew, i pot w to, aby zdobyć kompetencje, które dzisiaj posiadają. I to są bardzo różne kompetencje. Opakowały się w szereg szkoleń, kursów, warsztatów i to wszystko spowodowało, że dziś dysponują tą wiedzę ekspercką, a żeby mieć dowód na to, że taka ona jest, no to zachęcam, żeby policzyć, ile pieniędzy wydały dotychczas na siebie i ile czasu na to przeznaczyły. To jest żywy dowód na to, że ta wartość jest bardzo ogromna. W związku z tym nie ma sensu udostępniać tej wartości bezpłatnie, niskopłatnie. Zatem pojawia się refleksja, co z tym zrobić. No, wydaje się, że oczywistą odpowiedzią jest to, żeby opakować to w produkt wysokojakościowy, produkt premium dla klientów premium. Jeśli chcesz w związku z tym tak to zrobić, zachęcam Cię do kontaktu ze mną, do umówienia się ze mną na bezpłatną konsultację. Wykorzystaj tą zmianę na rynku, bądź ekspertką, która reaguje na te zmiany gospodarczo-ekonomiczne i z nich korzysta. Sama się edukuj oraz korzystaj z tej perspektywy i pracuj z klientami, którzy tej edukacji potrzebują, którzy podejmują to wyzwanie, żeby stawić czoła zmianom. Nie chcą absolutnie stać w miejscu i czekać, tylko potrzebują tej transformacji i za tą transformację Ci zapłacą. Czym jest transformacja? Transformacja jest dowiezieniem rezultatów.
Twój projekt powinien być wysokiej jakości, to znaczy, że powinien dostarczać mierzalne efekty. Jak go zorganizować? Jak stworzyć własny kurs, szkolenie, akademię czy też szkołę ekspercką, zarabiać na swoich szerokich kompetencjach. Jeśli potrzebujesz takiej wiedzy, zapraszam na godzinną, 60, dokładnie minutową konsultację. Link do zapisu znajduje się w okolicach tego nagrania. Czekam na kontakt z Twojej strony i pozdrawiam.